Artur Ostaszewski po KSW 57. Artur, taki słodko-gorzki wieczór dzisiaj.
No 1-2, jakby nie było, czyli tak naprawdę raczej bardziej gorzki niż słodki, aczkolwiek no, styl, w jakim Marian zdobył w końcu ten pas wagi lekkiej, ten, o którym wiedziałem, że prędzej czy później będzie na jego biodrach. No był, na pewno rekompensuje sporo, natomiast no, jest mi bardzo szkoda Alberta, bardzo szkoda Michała, także też nie zapominajmy w tej euforii, że przynajmniej ja nie zapominam, że jest też dwóch zawodników, którym dzisiaj nie poszło.
Słuchaj, to może zacznijmy od Mariana. Znakomity pojedynek, znakomity występ Mariana. Chyba tego się spodziewaliście, co? Ten lewy prosty działał. Myślę, że już teraz można nawet nazywać lewy prosty Marian prosty, bo...
Tak, no Marian, wiesz co, po prostu wyszedł i zrobił to, co miał zrobić, dokładnie. Nie, nic tam nie brakowało, dokładnie realizował gameplan i to jest jego duży plus. Odkąd razem pracujemy, zauważyłem, że jest to zawodnik, który tak naprawdę idzie jak po sznurku zgodnie z gameplanem. Jest to zawodnik, który bardzo się słucha narożnika, ma chłodną głowę, nie podpala się w walce, no i dzięki temu wygrywa.
Ale kilka razy uśmiechnął się podczas pojedynku w stronę Romana. Fajnie to wyglądało.
No wiesz, no to są jednak goście, którzy no nie grają w bierki czy w szachy, tylko mają sobie coś do wyjaśnienia. Były tam też jakieś, wiesz, słowa Romana o słabej psychice i tak dalej. Myślę, że chciał właśnie mu pokazać, że się pomylił. No.
Marian nawiązał do tego, że to mogła być czyjaś zagrywka, jeśli chodzi o ten brak mocnej psychiki. Jak wy się do tego odnosicie? Czy czuliście taką swoistą grę ze strony przeciwnej?
Nie, ja nie czułem czegoś takiego. Marianowi chodziło chyba o trochę inny kierunek tej zaczepki niż od samego Romana, ale nie chcę się w to wbijać. Nie, to nie jest temat, który chciałbym jakoś tam ciągnąć.
Jeszcze trochę wcześniej, no ale jesteś osobą, do której to pytanie trzeba skierować. Kogo byś widział już w pierwszej obronie pasa?
Wiesz co, no z mojej perspektywy wydaje mi się, że na tej samej gali fajnie pokazał się Borys Mańkowski. Czemu nie? Myślę, że jest to zawodnik przede wszystkim z wielką historią w tej organizacji. Zawodnik z mega utytułowany, z mega znanym nazwiskiem, na pasie bodajże 3 zwycięstw aktualnie. Więc no, moim zdaniem powinien to być Borys, ale myślę, że Marian jest z tych, że kogo nie postawią, to będziemy rozmawiać, ale tak jak powiedziałeś, jest troszkę za wcześnie jeszcze. Myślę, że po świętach, albo w okresie między świętami a Nowym Rokiem lub tuż po Nowym Roku Spotkam się z władzami KSW, nazwijmy to, bo nie tylko z Maćkiem, nie tylko z Martinem, ale też z Wojsławem Rysiewskim. No i spróbujemy ułożyć jakiś plan na przyszły rok.
Zawsze starasz się wspierać swoich zawodników, będąc u nich w narożniku. Powiedz, jakie panowały myśli i nastroje, kiedy Michał Kita powiedział, że to oko się nieco zamyka. Czy wy staraliście mu się podpowiedzieć, żeby walczył, czy jednak baliście się o jego stan zdrowia i przede wszystkim no, ten wzrok?
Nie no, słuchaj, Michał ma niesamowity charakter i nawet przez chwilę nie myślał tutaj o zakończeniu walki. Do rundy drugiej wyszedł praktycznie nic nie widząc. Miał po prostu wejść brawlem w przeciwnika i no tyle, ile fabryka dała. No niestety skończyło się w tę stronę, w którą się skończyło. Tak, był taki moment, że Phil poczuł bardzo Michała ręce. Natomiast no cóż, no praktycznie niewidomy, nie miał większych szans, jeżeli ta pierwsza szarża nie weszła. No i niestety tak się skończyło. Ale ja jestem pewien, że to nie jest ostatnia walka Michała o pas KSW.
Chyba te kilogramy Phila okazały się nie do przeskoczenia.
Wiesz co, z dołu super pracował Michał. Bardzo mocno bił i na żebra, i na głowę. Był taki moment, że Phil naprawdę, nie wiem, czy potwierdził to później w wywiadach, czy nie, to będzie trzeba odsłuchać, ale widziałem to, bo to było dosłownie, nie wiem, metr ode mnie. Siedziałem tam pod klatką, to było dosłownie, jakbym dobrze wyciągnął rękę do przodu, to mógł dotknąć Phila w głowę. Widziałem to, że bardzo czuł te takie młotki z dołu bite przez Michała i no, myślę, że jeszcze ze 3-4 takie i naprawdę mógłby być werdykt w drugą stronę. No ale oczywiście to jest walka, Phil jest też wyjadaczem, doświadczonym zawodnikiem, nie wypuścił swojego już jak poczuł krew. No trudno, no niestety, ale mówię, jestem przekonany, że Michał jeszcze raz stanie do walki o pas KSW i no i mam nadzieję, że werdykt będzie inny.
Nie chciał komentować, co też nie dziwne.
Od razu, przepraszam, tylko wyprostuję, nie, że jeszcze raz stanie od razu teraz, tylko wypracuję sobie to być może, nie wiem, jedną, dwiema, trzema kolejnymi walkami.
Michał nie chciał komentować sytuacji, co też nie jest dziwne. Zapytam ciebie, oczywiście, jeśli też nie masz ochoty tego komentować, to zrozumiemy. Natomiast w czym leży problem, że te walki z Bedorfem i Grabowskim nie mogą dojść do skutku?
Wiesz co, szczerze mówiąc, to chyba w tym, że panowie nie są do końca skorzy walczyć z Michałem, tak mi się wydaje. No nie wiem, ja z nimi bezpośrednio przecież nie rozmawiam, więc tak naprawdę no jakby rozmawiamy przez KSW, no natomiast nie mieliśmy takich propozycji, nie, a wiem, że organizatorzy byli zainteresowani bardzo mocno walką, zwłaszcza z Damianem Grabowskim. No, wróciła do nas informacja, że nie będzie to możliwe, no to rozumiem, że Że jakby no po drugiej stronie nie było chęci, no bo skoro organizator był chętny, my byliśmy chętni i nie doszło do walki, no to zostaje już tylko jedna możliwość, natomiast nie rozmawiałem ani z Damianem, ani z Karolem, ani z jednego i drugiego pana sztabami, więc tak naprawdę no nie mam takiej stuprocentowej wiedzy.
Albert Odzimkowski przegrywa po bardzo bliskim pojedynku, niejednogłośną decyzją sędziów. Czy wy zgadzacie się z tym werdyktem?
Nie, ja się kompletnie z nim nie zgadzam, tak jak zazwyczaj stronie i jakby jestem, bardzo szanuję decyzje sędziowskie i rozumiem tę pracę, że jest no niewdzięczna, tak? Natomiast w tym przypadku chcę stanowczo uderzyć pięścią w stół i powiedzieć, że nie rozumiem takiego werdyktu. Być może da się to jakoś uzasadnić. Z przyjemnością bym usiadł po prostu przy herbacie, przy kawie z takim sędzią i po prostu dowiedział się, jak to mu wyszło, nie? Jakby mi obejrzał sobie tą walkę razem i żeby mi powiedział to tak, bo tak, to tu, bo tu. Okej, jak zrozumiem, to zaakceptuję. Na razie nie rozumiem. Moim zdaniem Albert został skrzywdzony, wygrał dwie pierwsze rundy, trzecią pewnie przegrał, ale też była dość bliska, natomiast pewnie przegrana. Dwie pierwsze rundy nie umiem jakby sobie wyobrazić, jak można było punktować w stronę Ekerlina, natomiast to nie jest oczywiście też wina Ekerlina, to jest wina sędziów, jeżeli takowa jest. Jestem bardzo stronniczy z definicji, Albert to jest mój przyjaciel, traktuję go jak brata. Znamy się i pracujemy razem, ale też się po prostu przyjaźnimy i gadamy o wszystkim. I jest mi po prostu bardzo smutno, tak czysto po ludzku, że no, że tak chyba mogę powiedzieć, że przewieziono go na tej walce.
Czy jeśli obejrzycie tę walkę powtórnie i wasze przeświadczenie o wygranej Alberta się nie zmieni, czy wtedy możemy mówić o ewentualnej chęci złożenia protestu?
Wiesz co, nie sądzę, dlatego że z tego, co się orientuję, to protest ma rację bytu jedynie, gdy jest problem proceduralny lub techniczny. Tutaj chyba nie mamy z tym do czynienia, tylko raczej z problemem ocennym, który nie podlega dyskusji.
A ja chciałem zapytać, bo to nie jest twoja praca jako menedżera, to jest robota trenerów, ale czy ty znasz game plan swoich podopiecznych, kiedy oni wychodzą do walki?
Tak.
Tak? I możesz coś powiedzieć teraz na temat game planu po kolei wszystkich trzech chłopaków twoich, którzy walczyli?
Kurczę, nie wiem, czy mogę, szczerze mówiąc, bo zazwyczaj nie odpowiadam na takie pytania.
Znaczy już jest po walce.
Tak, ale no gdzieś tam, no cóż, no jeśli chodzi o Alberta, no to miał pracować, być ruchomy, nie dawać się trafiać, wyprzedzać prawą ręką, zmieniać pozycję, odrobinkę kopać, kopać taki ten nielubiany, to kopnięcie tak na przeprost kolana.
Dropkick. Dropkick.
Miał szukać prawej ręki, miał sprowadzać, miał wybierać nogi tak po habibowemu, jak po sprowadzeniu. To chyba nawet raz się udało, z tego co pamiętam, w drugiej rundzie, tak popracować z tej pozycji.
No i generalnie takie go with the flow trochę. No, Albert też jest bardzo plastycznym zawodnikiem, dobrze reagującym na rozwój walki i to, co się w niej dzieje, więc nie ma sztywnego gameplanu takiego, że tylko to jedno, czy tam jakieś trzy przygotowane akcje, nic więcej. Myśleliśmy, że będzie więcej takiego klinczu na wysoko, że będzie można go powycinać, natomiast no cóż, no it is what it is, jak mawiają Amerykanie, a mawiał tak Jay Silva, nie wiem, czy pamiętacie, w KSW kiedyś.
O plan Mariana to nie ma co pytać, bo wszyscy widzieliśmy chyba go zrealizował.
Marian zrealizował swój gameplan po prostu w 100%. Dokładnie tak miała ta walka wyglądać i dokładnie tak wyglądała. Nic nas nie zaskoczyło, a Marian zrealizował wszystko tak, jak miał zrealizować. Chyba że trener, nie, myślałem, że trenera Jocza słyszę. Chyba że trener powiedział coś innego, no to wtedy się okaże, że nie miałem racji. Nie, ale tak myślę, że Marian zrealizował wszystko.
No, a plan Michała, bo tu się zastanawiałem mocno, bo wiadomo, to można powiedzieć, że chciał trzymać walkę w stójce i rozbijać ciosami, ale wydaje mi się, że on chciał troszeczkę zajechać swojego rywala De Friesa tą taką dynamiką, bo De Fries jest znany z tego, że on na niskim biegu potrafi przewalczyć 5 rund, zamęczając rywali, a ja odniosłem wrażenie, że plan Michała to jest, żeby narzucić wysoki bieg od początku.
Tak. Michał chciał poszarpać trochę tak De Friesem, dobrze to odczytałeś. Co więcej, co mu dobrze wychodziło, miał pracować z dołu, czyli nie szarpać się na siłę, nie tracić sił na wstawanie na siłę. Oczywiście, jeżeli byłaby możliwość i moment, to tak. Natomiast nie robić tego za wszelką cenę, pracować mocno z dołu, dużo tego ćwiczył, jak było widać. Jestem naprawdę przekonany, że De Fries czuł te ciosy z dołu, czy na korpus, czy na głowę. I cóż, no Michał był naprawdę bardzo dobrze przygotowany, zwłaszcza kondycyjnie. Był naprawdę gotów na te 5 rund, które robił na sparingach i dobrze w tym wyglądał. No niestety, no tym razem się nie udało. Phil De Fries to też jest bardzo mocny rywal, ale mówię, jestem przekonany, że Michał jeszcze wróci po pas. Nie wiem, czy szybko, czy nie, natomiast czuję, że to nie koniec.
Ode mnie pytanie, abstrahując już bezpośrednio od twoich zawodników, jesteś uważnym obserwatorem, zwłaszcza polskiej sceny MMA. Wspominasz, że Michał na pewno doczłapie się twoim zdaniem do walki o pas, natomiast do tego czasu, czy ty uważasz, że Phil De Fries pozostanie królem wagi ciężkiej?
Na ten moment nie widzę przeciwnika, który mógłby odebrać mu pas, ale kto wie, Josh Barnett był niedawno na Genesis, może jakimś cudem zjawi się na KSW, wtedy na pewno będzie niesamowicie mocnym przeciwnikiem. Pokazał w walce z Marcinem, że jest w formie. Ale cóż, no, na ten moment nie widzę żadnego zawodnika wagi ciężkiej, który mógłby zagrozić De Friesowi. Zresztą chyba tak naprawdę większość już wyczyścił, więc bardzo możliwe, że będzie trzeba szukać nowego narybku w organizacji.
Tylko Michał Włodarek został.
A, no faktycznie, zapomniałem o Michale Włodarku, tak. No Michał, ale nie sądzę, żeby od razu wszedł na walkę o pas, chociaż oczywiście zawodnik bardzo eksplozywny, bardzo mocny, bardzo możliwy.
To bodajże miała chyba być walka w eliminatorze właśnie z Michałem Kitą, czy to prawda?
Tak, pierwotnie walka z Michała Sierpniowa, która była z Michałem Andryszakiem, miała być walką z Michałem Włodarkiem, który niestety doznał kontuzji w trakcie przygotowań, zanim w ogóle została walka ogłoszona. Natomiast my już wiedzieliśmy, że ta krowa ma być. No, Michałowi pozostaje życzyć zdrowia i powrotu do zdrowia, także Michał, Trzymamy kciuki.
To co, Artur, dziękujemy i gratulujemy ci zdobycia tego pasa przez Mariana.
No dziękuję, bardzo mi miło. Oczywiście to zasługa cała jest Mariana, nie moja, natomiast dziękuję.
Jakie życzenia na nowy rok dla siebie, swoich zawodników oraz fanów?
Fajnych walk, fajnych zwycięstw i rozwoju całego rynku MMA. Niech to wszystko się profesjonalizuje, niech rośnie, niech przychodzą fajni, duzi sponsorzy, którzy nie będą już tylko dawać 5 zł plus odżywki. Staramy się my pracować w nowej jakości i z dużymi partnerami na dużych, fajnych, jakby no, powiedzmy nowych rozwiązaniach i narzędziach, które wprowadzamy na ten rynek i no, po prostu wystarczy życzyć nam, żeby to się rozwijało tak, jak się rozwija i w tym tempie myślę, że niedługo was zaskoczymy też jakimiś nowinkami, ale to jeszcze trzeba chwilkę poczekać.
I tego wam życzymy. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.